Stwierdziłam, że do was odezwę, skoro makijaż sobie zrobiłam na Instagrama, więc w ogóle fajny jest ten róż. Kiedyś kupiłam sobie paletę z jak to się nazywa, ta The Balm i wyleciały mi dwa. To są właśnie róże, wyleciały mi dwa gdzieś, bo jakoś to się kiepsko trzymało. Ale użyłam dzisiaj tego z drobinkami. On jest taki właśnie rozświetlający, jak widzicie. Pięknie się mieni. Także dzisiaj look różowy.
Może ciągiem skórkę, tak jak robi to mój tata? Wtedy mi najlepiej smakują.
Więc w sumie już jest późna godzina, powiem wam tak szczerze i otwarcie, 19:45. Dzisiaj przez cały dzień dosłownie deszcz padał i pada chyba nadal. Jutro też ma padać, w piątek co nie?
Nie.
I momentami mocno pada.
Już nie pada? Nie, nie pada?
Nie, bo to będzie ten słońce.
Nie, kochany, dopiero ma być słońce w sobotę. Od soboty ma być ciepło po 20, coś tam, koło 20 stopni od soboty. Jutro ma padać 80%, w piątek 40%.
Dzisiaj 100 pada.
Co?
Dzisiaj 100.
Dzisiaj 100% właśnie. I cały czas padało i ma...
Nie, dzisiaj było 20.
Cały czas ma padać, cały czas pada, pokazuje i będzie padało nawet jutro do godzin... Cały dzień. Jutro znowu cały dzień.
Mama, ja to biorę ekstra strumpel, ekstra...
Ale te buty jest mokre, jedno i drugie mokre.
Nie. Nie, bo miałem takie, że takie wkładałem do butów i już się.
Nie masz mokrych? Te, w których przyszedłeś, nie są mokre? Zaraz sprawdzę.
Nie ma. Alan, Alan, są lodów.
Z okazji Dnia Mamy dostałam takie piękne po prostu arcydzieło sztuki.
Alan, lodów.
Boże, zaświecę światło na chwilę. Jeszcze lepsze światło, dobra, zostaw.
Zobacz. Alan, lodów.
Takie arcydzieło sztuki.
Ansem lodów. Ansem lodów.
Mogłam nagrywać aparatem, skoro tak świetnie wyglądam ten makijaż.
Patrz. I Rucie muszę brać wszystko ekstra.
Nie to samo co telefonem.
Mam. Zobaczymy. Alan.
Co za strata.
Rucie tak biorę. Ansem lodów, Alan. Ansem lodów.
Ale nie przejmujcie się, jutro to nadrobimy. Jednak jak aparatem teraz tak patrzę, to jest dużo lepsza jakość makijażu i w ogóle wszystko niż telefonem. W telefonie nie ma takiego blasku.
Już jest 7 minut.
Także takie dostałam
Alan, twoi kości,
ekskluzywny
Tak, bo ty brałeś ubrania.
malunek, rysunek z okazji Dnia Mamy.
I ostatnio też farbowałam włosy, nie wiem, czy zauważyliście.
Zakupam ci piłę.
Trochę zajęte. Także właśnie sobie pofarbowałam, bo miałam już odrost, więc sobie ten kolor trochę odświeżyłam. Dzisiaj taka pochmurna pogoda była, rano zrobiłam szkołę, bo miałam tam dwie rzeczy do wysłania na hiszpański, który się jeszcze... Ale po szwedzku miałam napisać. Jeszcze nie zaczął i na szwedzki.
To masz całkiem hiszpański po szwedzku, to musisz...
Później będę, wiesz, hiszpański.
Ekstremalnie.
Później będę hiszpański po hiszpańsku. <laughs> Wszystko jasne, nie? Także tak wygląda sytuacja. Także za chwilę idę zmywać makijaż. To jest niedziela, dzień mamy. Czekam na jakieś prezenty od dzieci. Bukiety urwane, świeże z pola, kwiatki pozrywane na łące. Jeszcze kończę tymże akcentem. Może się jutro odezwę. No nie wiem, nic się ciekawego jutro też nie będzie działo. Jutro mam spotkanie z dziewczynami w kręgu wtajemniczonych.
Przy kawce?
Przy komputerze. Krąg wtajemniczony. I tyle. Jutro też ma właśnie być pochmurno, jak mówiłam, więc
Masz jajko. Co to jest?
coś nagram na pewno jutro.
Jajo?
Już?
Także see you tomorrow. Elko, Elko, siemanderko. Właśnie sobie podgrzewam płatki. Mamy następny dzień, czwartek. Rano śnieg nie padał. Deszcz nie padał, ale teraz znowu zaczął padać. Więc powróciła deszczowa pogoda na swój tor. I co? I idę się teraz wykąpać. Także śniadanie sobie robię, płatki. Może bym poćwiczyła, bo chcę się iść wykąpać, może bym ćwiczyła, już dawno nie ćwiczyłam, powiem wam, że znowu chyba z tydzień, z 2 tygodnie znowu sobie zrobiłam taką przerwę. Ćwiczę, zobaczymy, czy mi się zachce, bo coś lenia mam ostatnio, nie chce mi się. Muszę powrócić na tor jedzenia, jak to się mówi, normalnego, takiego co wcześniej jadłam, bo dolegliwości różne brzuszne mnie dopadły od jedzenia właśnie, jak wam mówiłam, chleba białego, bułeczek itp. Itd., więc muszę powrócić do swojego normalnego jedzenia. Także śniadanie i usłyszymy się później.
I think you're wired just fine, babe. But your mind works in a different way.
You're taking me far, far from my avatar. I think I get a bit addicted to get afflicted, but nothing worries me. We are on the run and beautiful fly.
Siemka, siemka, dzisiaj się mało co do Was odzywałam. W każdym bądź razie żółte światło mamy, komu go damy. Chcę zrobić jakiś makijaż, już jest w sumie dość późno, ale co mi to przeszkadza, jest godzina 20:31, więc jest godzina 20:32. Właśnie stwierdziłam, że nagram jakiś makijaż, żebym miała na jutro na Instagrama i się do Was trochę odezwę. Zaczęłam sprzątać, obiad gotować, kąpałam się, ćwiczyłam, coś tutaj sobie <laughs> porobiłam. <laughs> Jak widzicie, mam czerwone. I stwierdziłam, że teraz właśnie nagram makijaż. Także takie są plany. Także rozkładam moje studio i nagrywamy. Okej, moi drodzy, także jak widzicie, wyglądam teraz trochę inaczej. Skończyłam właśnie nagrywać makijaż, jest już dość późna godzina, jest 22:41. Także sprzątam, pomalowałam się, nagrałam, mogę iść zmywać makijaż. Mogę iść zmywać makijaż. Jutro jest piątek, więc Oliver jest w domu. Także na pewno się jeszcze do Was jutro odezwę, bo ten vlog <laughs> będzie z kilku dni, bo za wiele się nie dzieje u nas w tym tygodniu. Za wiele się nie dzieje, <laughs> więc taki będzie łączony vlog. Tak wygląda makijaż. Widzicie, dzisiaj się w ogóle, jak się wykąpałam, właśnie jak mówiłam wam, że się kąpałam, to też właśnie sobie nałożyłam warstwę samoopalania, samoopalacza. Nałożyłam warstwę i jak się wykąpałam, więc jutro ją zmyję. Mam nadzieję, że łóżka za bardzo nie wybrudzę. <laughs> Także jutro to zmyję, więc do jutra.
To the break of dawn.
Siemka, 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 kolejny dzień, a my właśnie idziemy na zakupy. Rano pokazywałam wam, zrobiłam filmik, więc ruszamy na zakupy. Także piątkowe spożywcze zakupy. Pogoda pochmurna, ale jutro ma być już niby fajniej. Także lecimy. Chodźcie z nami.
I'm feeling like we run this town. Your song is on the radio. The one you always like, the one that always gets you psyched. We've been drinking all that cheap wine all night, acting stupid, but it feels so right. I know that we will all be just fine, but tonight I just wanna dance it off. Ignore the world with me tonight. Wanna dance it off. Put your body next to mine. I can't get the smile off my face. Don't really have a reason why, but I don't even have to try. This feeling is here to stay. Let's keep it going all night. Don't stop till we see sunlight. We've been drinking all that cheap wine all night, acting stupid, but it feels so right. I know that we will all be just fine, but tonight I just wanna dance it off. Ignore the world with me tonight. Wanna dance it off. Put your body next to mine.
Okej, jest dużo później, a my nadal jesteśmy w samochodzie, bo wstąpiliśmy jeszcze do sklepu do Lidla, jest godzina 12. Ale chciałam wam pokazać, jakie są super pościele. Tam naprawdę fajnie i fajne są pościele często i warto kupować, bo są też fajnego materiału. Więc pierwsza pościel wygląda tak.
Zdjęcie. Do tego też prześcieradła były, więc prześcieradło też kupione takie szare. I powiedziałam Marcinowi, żeby poszedł jeszcze kupił pościel jeszcze jedną. To wam pokażę, bo tam są naprawdę fajne pościele i warto je kupić, jak są dostępne, bo one się szybko wyprzedają. Jest właśnie taki rozmiar akurat na nasze łóżko, 240 na 220, więc poszedł kupić jeszcze jedną pościel, także w domu wam pokażę i będziemy już wracać, bo już czas najwyższy, godzina 12, także do usłyszenia w domu. I ta druga pościel, zobaczcie jaka ładna, jakie ładne kolory, takie pastelowe.
Mówię, ludzi ma pan.
I to akurat będzie się świetnie komponowało z tym, nawet w sumie i z tamtym się też spoko komponuje, ale widzicie jakie ładne kolory. I akurat dobrze może, że rano przyjechaliśmy, bo zawsze te pościele są wykupywane, tak jak wam mówiłam.
Ale rzucali się.
Bo one są dobre gatunkowo i te ceny mają też fajne w porównaniu do cen w sklepach pościeli, takich właśnie dużych. I ona tak wygląda.
To chyba 79 ten.
Prześcieradło?
No a 140 chyba ten. Pościel.
Pościel? To tak mało.
No mało.
Czy pamiętasz, jak kiedyś kupiliśmy tą pościel w paski za 700 coś koron?
No, no.
A ile to było kilka lat temu?
Ale nadal jest jeszcze nie ten.
No jest, no ale ile kosztowała, co?
Chyba materiał, no.
A materiał to nie powiedziałabym, że dużo gorszy od tego. Więc tak to wygląda pościele, także trzeba odświeżyć, bo ja ostatnio właśnie potarła nam się jedna poduszka i po prostu ją tak rozerwałam jak kartkę papieru. Takie wiecie, już sprane, zużyte.
No wiedziałem. No ale ile tu mieliśmy? Tu mieliśmy jeszcze na faszcie.
Kupę czasu. Jak wprowadziliśmy się, już te pościele dobre kilka lat mają.
To jeszcze z faszty.
Kilka, no kilka, no.
Znaczy to z faszty, to one miały 10 lat.
No gdzieś... Kurde. Więc najwyższy czas odświeżyć trochę <laughs> asortyment i pościele, bo już im termin ważności się kończy. Jedynie prześcieradła kupowaliśmy w Ikei chyba kiedyś, nie?
No.
Więc prześcieradła takie dwa mamy, nawet jeszcze się trzymają, ale pościele to już takie są. Ledwo zipią. <laughs> Także takie zestawy. Warto do Lidla zaglądnąć, ale te kolory ładne. Jeszcze jadł tylko słodycze, lody, wszystko po kolei. Także takie tam małe zakupy, zobaczcie, takie tam małe zakupy. Miało być mało zakupów, a skończyło się jak zwykle, więc <laughs> zakupy zrobione, ale pościel fajna kupiona, więc to akurat plus, jeśli chodzi o pościel. Na pewno ona się przyda. Także rozpakowuję te zakupy.
No tak.
Robię sobie, moi drodzy, kawencję, bo dzisiaj wypiłam jedną.
No dzisiaj. Skupiliśmy dużo, kilka dostaliśmy plusów. Pokażę wam.
Chodźcie. Tutaj dostaliśmy, nie byliśmy rzeczy.
Tutaj, bo im dajemy teraz plusy za dobre zachowanie.
On dał dużo plus.
Ile plusów nazbierają, tyle mają kupowanych cukierków na wagę raz w tygodniu, oczywiście w piątek. Więc Marcin przyniósł mi kolejny stos sałatek do domu, więc po prostu będę jadła je chyba przez 2 dni. Zobaczcie, ile mam tutaj sałatek. Pierwsza sałatka z fetą, taka wegetariańska, z warzywami. Kolejna sałatka z kurczakiem. Następna <laughs> sałatka, plus to jeszcze różne sosy. Następna sałatka też tutaj z fetą chyba, to jest chyba feta, też taka warzywna. Kolejna sałatka, proszę Państwa, z kurczakiem. I kolejna sałatka z łososiem. Ten właśnie ostatni jadłam tą sałatkę, bardzo dobra ona była, bo ten łosoś jest taki wędzony, naprawdę smaczny. Także dzisiaj będę jadła na obiad, na kolację sałatki, jeszcze na jutro <laughs> mi wystarczy, więc ewentualnie może dzieciom później zrobię naleśniki jakieś z okazji piątku.
I już zjadłem już chomiki.
Także takie są plany, jeśli chodzi o obiad. Hej, także ja już się zrobiłam głodna, więc zjem sałatkę i wybrałam znowu tą z łososiem, bo ona mi naprawdę smakuje. To jest łosoś, jajka, oliwki, pomidory, miks sałat, kukurydza, ogórek,
I maj.
mais, no mais jest. I tak się zastanawiam, jaki sos sobie wezmę, bo mam i czosnkowy, musztardowy i nie wiem jeszcze jaki, w każdym bądź razie sosów tutaj też mam sporo do wyboru, więc zaraz sobie wybiorę, który mi najbardziej smakuje. Zjem sałatkę, kawę zrobię, później dzieciom zrobię może naleśniki, albo może będzie już za dużo słodkiego, bo cukierki mają dzisiaj, więc się zastanowię jeszcze nad tym.
Ja wiem, robię. Mamy dopiero
Rozpakowuję wszystkie te rzeczy, później zrobię makijaż. Właśnie tak jak mówiłam, coś nagram może na Instagrama. Także takie są plany. Może tego vloga zrobię, to się już więcej do Was nie będę odzywała, bo może będę robiła właśnie vloga.
Zaraz to zrobię.
Do zobaczenia.
Naura.
Nara.